Cześć, nazywam się Igor. Moją pasją od szesnastu lat są wyścigi psich zaprzęgów. Sanie, rowery, wózki trójkołowe, śnieg, góry, błoto, las i zwierzęta, które ze mną pracują. Dzisiaj ze mną jest Krakers. Krakers ma już jedenaście lat, jest na sportowej psiej emeryturze. Nie biega ze mną już na zawodach, natomiast jeździ na treningi i truchta sobie gdzieś obok nas.
Trzy, dwa, jeden, start!
A teraz ty pokaż swoją pasję.
Dopalacze zniszczą twoją pasję. Około sześć procent młodych Polaków zażywa dopalacze. W dwa tysiące piętnastym roku siedem tysięcy sto osiemdziesiąt osiem osób trafiło do szpitala z podejrzeniem zatrucia dopalaczami. To wzrost o sto trzydzieści osiem procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Nie usłyszycie o tym w radiu czy telewizji, a statystyki pokazują, że problem wzrasta. A ile osób z podejrzeniem zatrucia dopalaczami trafi do końca dwa tysiące szesnastego roku? Nadal uważasz, że dopalacze to dobra zabawa? Nie brałeś? Już jesteś zwycięzcą. Realizuj się przez pasję.